Witam szanownych kolegów. Dzisiaj mamy 23 kwietnia 2016 rok. Lot ćwiczebny z miejscowości Biały Kościół. Spróbujemy nagrać, jak to wyjdzie. Pogoda widzimy wspaniała, co prawda 8 tylko stopni, ale bezwietrznie. Na popołudniu zapowiadają opady deszczu, dlatego wypuszczenie odbyło się o godzinie 7:15. I mamy pierwsze gołębie. Tak. Kilka sztuk naraz. Zobaczymy, jak będzie schodzenie do gołębnika. Tak, pierwszy sygnał odbity. Tak, kolejne jakieś trzy sztuki. Jest, odrywa się jedna sztuka z tej grupy. Tak, jeszcze kółeczko. Gołębnik jest położony tak w dole, gołębie muszą schodzić z bardzo dużej wysokości. A i następne gołębie. Tak. Trzy sztuki naraz. Mamy już minutę, gołębie się gdzieś porozdzielały. Są kolejne sztuki. Tym razem trochę więcej naraz. Ale widzimy kolejna grupka. Tak. Jest ok. I kolejna grupka. Wiatr jest wschodni, gołębie leciały około 45 minut.
I jak widać, rozłączyły się zdecydowanie na mniejsze grupki, ale to bardzo dobrze, bo to jest dobry trening dla nich. Ktoś dzwoni, na tym przerwiemy nagrywanie. Lecą kolejne sztuki. A pewnie koledzy zgłaszają, że gołębie się pojawiły. Nagramy ostatnie.
Tatuś?
Berenika, nawet Berenika jedzie, tak?
A tatuś, a ile gołąbków musi ci przylecieć?
Wiesz co, poszło na trening 68. Tu je wystraszył jastrząb. Tak.
To trening? Myślałam. A ile się daje na zawody?
Na zawody też wszystkie Berenika idą, wiesz? A to jest na razie taki trening.
Mhm. Ostatnio miałeś które miejsce? A które miałeś miejsce ostatnio, tatuś?